Cześć! Dziś jesteśmy w Renault Trafic, choć równie dobrze mógłby to być Opel Vivaro. Wymienimy tu radio na takie z Android Auto i CarPlay, czyli przede wszystkim z użytecznymi mapami Google. Pokażemy, jak to radio podłączyć, a do radia podłączymy kamerę cofania umieszczoną w lampie stop. Zapraszamy na montaż i zajrzyjcie do opisu tego filmu, tam są wszystkie potrzebne linki do pokazanych tu urządzeń. Zaczynamy jak zawsze, czyli od wyjęcia oryginalnego radia. W tym aucie to akurat nic trudnego. Do instalacji auta podłączamy moduł sterowania z kierownicy. Tu trzeba pamiętać na przykład o właściwej kolejności podłączania. Zrobiliśmy na ten temat oddzielny film i wyświetla się on Wam w prawym rogu ekranu. Jest też dodatkowa przejściówka z fabrycznego USB na USB radia. Podłączamy też separator antenowy. Niebieski przewód separatora powinien być podłączony do plusa, na przykład z kostki radia. Naprzeciw kierowcy wędruje mikrofon do zestawu głośno mówiącego. To jedna z cech dobrego radia, że posiada zewnętrzny mikrofon. Mikrofon wbudowany w radio po prostu jest bardzo słaby. Równolegle z tyłu trwa demontaż oryginalnego światła stop. Chodzi o to, że nasza kamera cofania jest umieszczona w kloszu tej lampy, więc trzeba przełożyć żarówkę lampy. Po zamontowaniu całości zyskujemy kamerę cofania z regulowanym obiektywem i nie tracimy oryginalnych funkcji światła stop. Zasilanie dla kamery cofania bierzemy oczywiście z żarówki cofania. Pozostaje tylko, albo aż, przeciągnięcie przewodu przez długość auta aż do radia. Mamy tu już złącze RCA od kamery cofania, które wejdzie do radia. Trzeba tylko pamiętać o wyzwoleniu radia z czerwonego przewodu, które jest przy złączu RCA kamery. O tym powiemy więcej za chwilę. Podłączamy radio. To nic skomplikowanego, bo wszystko pasuje tu tylko w jedno miejsce, o ile oczywiście czytamy ze zrozumieniem oznaczenia na radiu. W razie czego służymy pomocą. Tu możemy wejść sygnałem AV, na przykład z tunera telewizyjnego. Oczywiście jest do tego potrzebna specjalna, dedykowana przejściówka jack. No, my z tego nie będziemy tutaj korzystać, natomiast fajnie odnotować, że to radio ma taką możliwość. Tu mamy główne złącze, zasilanie i głośnikowe. Do tego akurat nie można źle podłączyć. Ale gdyby ktoś próbował, to oczywiście znów służymy pomocą. To idzie do radia, tu mamy złącze zasilania, tu mamy głośniki. Całość podłączamy do złącz z modułu sterowania z kierownicy.
Tu mamy możliwość zamiany plusów stałego, to jest żółty przewód, on odpowiada za pamięć radia, i postacyjkowego, to czerwony przewód. W większości aut zostawiamy to tak jak jest, ale na przykład w Volkswagenach nie ma postacyjkowego napięcia, więc trzeba przepiąć czerwony przewód do żółtego. Jeśli chcemy, by radio można było włączyć bez przekręcenia stacyjki, to też można przepiąć czerwony przewód pod żółty. Przewód reverse odpowiada za wyzwolenie radia po wrzuceniu wstecznego i tu podłączamy ten czerwony przewód przy złączu RCA od kamery cofania. Przewód parking brake warto podłączyć do jakiejś masy, na przykład do czarnego, masowego przewodu z kostki. On odpowiada za na przykład możliwość oglądania filmów w czasie jazdy i odblokowanie niektórych funkcji w radiu. Tu mamy sterowanie z kierownicy realizowane przez złącze jack, a tu złącze do mikrofonu od zestawu głośno mówiącego, grunt, żeby tych dwóch gniazd nie pomylić ze sobą. Interesuje nas tu jeszcze złącze RCA od kamery cofania i złącze antenowe. Po włączeniu stacyjki radio się uruchamia, działa też Android Auto realizowany przewodowo. Czas więc na przygotowanie ramki montażowej. Po umieszczeniu w niej radia możemy składać całość. Jak widać, radio działa, działa Android Auto, działa też i CarPlay. W obu przypadkach kierowca ma tu wygodne wyszukiwanie, na przykład głosowe, w mapach Google, dostęp do innych nawigacji jak Waze czy Janosik. Jest też dostęp do Spotify'a, Tidala, audiobooków itd. Działa też sterowanie z kierownicy bez konieczności uczenia radia przycisków z kierownicy. Co do kamery cofania, to obiektyw został tu skierowany maksymalnie w stronę drzwi. Kamera widzi linię zderzaka i hak holowniczy. Radio ma też opcję nakładania i regulowania linii parkingowych na obrazie z kamery cofania. Linki do radia i zestawu montażowego są w opisie tego filmu, więc tam zajrzyjcie, jeśli chcecie zamontować sobie takie lub podobne dwudinowe radio w swoim Trafiku czy Vivaro. Tymczasem do następnego razu.